Na to nie zwracano uwagę w polskich mediach, że ta, ta jego wypowiedź, te jego wypowiedzi są szalenie niebezpieczne, bo one tak będą interpretowane przez Niemców, że już nie ma tak, że jak, nie wiem, kacyki komunistyczne, kiedy rządziły, to żaden z nich nie zgodził się powiedzieć, czy nie powiedział, że sprawa formalnie jest zamknięta po pięćdziesiątym trzecim roku. Nikt nigdy tego nie zrobił. Także w dziewięćdziesiątym roku nie było nigdy polskiego polityka, bo taka jest polska racja stanu, bo my wiemy, czego doświadczyliśmy jako kraj, jako naród. Zdemolowania populacji, zdemolowania naszej kultury, zdemolowania naszej infrastruktury, nieruchomości najbardziej ze wszystkich krajów w czasie drugiej wojny światowej. Więc nikt nigdy nie odważył się, żeby powiedzieć, że właściwie temat reparacji formalnie jest zamknięty. Pierwszym politykiem, który to zrobił, jest pan premier Donald Tusk i zrobił to w czasie spotkania z Scholzem. A teraz w czasie spotkania z Merzem on mówi, że właściwie tu jest temat zadośćuczynienia, no ale jak wy nie zrobicie, nie pospieszycie się, to my zapłacimy. No to jest kpień, to jest tak naprawdę naplucie nam w twarz.